Jeździectwo to jest tak nietypowy sport, jedyny taki sport, w którym mamy dwa żywe stworzenia i my jako jeźdźcy musimy nie tylko czuć ich emocje, ale też znać ich doskonale, ich możliwości, ich humor w danym dniu.
Obcowanie z tymi zwierzętami jest czymś najpiękniejszym, tak, co może nas spotkać i sport jest tylko dodatkiem.